Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek i posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Ozeasza. To mówi Pan: wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego, upadłeś bowiem przed własną Twą winą. Zabierzcie ze sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego: przebacz nam całą naszą winę. W ten sposób otrzymamy dobro za owoc naszych warg. Asyria nie może nas zbawić, nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić: nasz Boże, do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność i umiłuję z serca, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola rozpuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne. Woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu, a zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja nań spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak dobry, aby to pojął, i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi Pana są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Wezwanie do nawrócenia zawsze jest związane z łaskami, które Bóg chce nam udzielić. My czasami myślimy, że jeśli odwróciliśmy się od Boga, to gdy do Niego powrócimy, to będziemy cierpieć konsekwencje. Że już nigdy nie będzie tak jak kiedyś, że On będzie jakoś mniej kochał. Ale jest wręcz odwrotnie. Jest tak, że jeżeli zobaczy Bóg, że się nawróciliśmy, że do Niego wracamy, to chce nam dawać jeszcze obfitsze dary. Chce jeszcze bardziej nam błogosławić. Warto otworzyć serce i podziękować za to, co już otrzymaliśmy, i przyjmować to, co jeszcze jest przed nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.